Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, minął rok od wyborów, w których ta uśmiechnięta koalicja przejęła władzę. Gdzie jest wasze sto konkretów? Gdzie są, gdzie są wasze obietnice, które wszyscy pamiętamy? Gdzie jest paliwo po pięć dziewiętnaście? Gdzie jest kwota wolna od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych? Gdzie jest obniżenie podatku Belki? Gdzie jest powrót składki zdrowotnej do czasów sprzed Nowego Ładu? Co się stało z waszymi obietnicami? Zamiast tego zajęliście się walką z bobrami, z alkotubkami, robieniem sobie zdjęć na wałach i wsadzaniem swoich kolesi do spółek. Niestety, żałuję, nie zajęliście się tylko tym, bo szkody byłyby mniejsze. Znaleźliście czas na zatrzymanie C P K, na zatrzymanie elektrowni jądrowej, na rozwalenie wymiaru sprawiedliwości, na zrujnowanie naszych finansów publicznych. Zaproponowaliście budżet z rekordowym długiem, deficytem, odsetkami, potrzebami pożyczkowymi. Jesteście bardziej nieodpowiedzialni niż PiS. W sprawach najistotniejszych działacie na szkodę naszego państwa. Nie wiem, czy umyślnie, czy celowo demolujecie nasz kraj. Mam wielką nadzieję, że ten rząd upadnie, zanim doprowadzi do jakiejś wielkiej katastrofy.
Dziękuję.
Jestem z wnioskiem przeciwnym odroczeniu. Uważam, że takie sprawy na gorąco powinniśmy załatwiać tu i teraz. Otóż, proszę państwa, o demokrację oczywiście trzeba zabiegać, ale przede wszystkim trzeba demokracji przestrzegać. I to, co powiedział tutaj Donald Tusk, po prostu zwyczajnie włosy się jeżą. No proszę państwa, prezydent niczego innego dzisiaj nie powiedział, tylko powiedział o faktach. Powiedział, jak jest, prosto w oczy. Może dlatego was to boli. Mamy dzisiaj sto konkretów. Po prostu jesteście nierobami zwykłymi. Nie, przez rok czasu oprócz szczucia i nienawiści nie wprowadziliście do systemu politycznego niczego. Dokładnie niczego. A to, że Donald Tusk e, mówi o tym, że zebrał, proszę państwa, w czerwcu czterysta tysięcy ludzi, T V N powiedziało, że to kosztowało pięć milionów. Taka jest wasza demokracja. Po drugie, jeżeli sugeruje Donald Tusk, że pan prezydent ma, proszę państwa, demokrację nie w głowie i nie będzie teraz sugerował gdzie, to ja chcę powiedzieć, że Donald Tusk właśnie społeczeństwo nie ma w głowie, tylko nie chce sugerować gdzie.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Nie rozwijajmy już tych anatomicznych ścieżek i dociekań, a ja bardzo proszę państwa o wzięcie udziału w głosowaniu, bo zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddaję go pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu czternastu posłów, za stu osiemdziesięciu dwóch, przeciw dwustu dwudziestu dziewięciu, wstrzymało się trzech. Sejm wniosek odrzucił, a ja bardzo chciałbym pozdrowić gości z powiatu chojnickiego, człuchowskiego i Borów Tucholskich, którzy przyjechali do Sejmu na zaproszenie pani posłanki Violetty Tomczak. Jesteście? Jesteście, tam jesteście, za kamerami. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie. I teraz pani posłanka Anna Maria Żukowska, Lewica. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o stwierdzenie kworum. Po to, żeby dowiedzieć się, czy wszyscy posłowie i posłanki, którzy zostali wybrani rok temu do pracy w tej Izbie, są na tej Izbie w rocznicę tych wyborów obecni. Pan prezydent raczył, pan prezydent Andrzej Duda raczył wygłosić orędzie, które bardziej pasowałoby do wystąpienia lidera partii opozycyjnej. Nie był głową państwa tutaj na tej Izbie. Natomiast trzeba sobie uczciwie powiedzieć, droga koalicjo, te, ta rocznica wyborów nam się nie udała. W tej chwili, w tej chwili zastanawiam się, czy jedynym momentem, kiedy stanęliśmy wszyscy razem obok siebie, był ten moment podpisywania umowy koalicyjnej. Chciałabym, żeby po roku pokazać, że jesteśmy wszyscy wspólnie razem ze sobą. I ludzie nas wybrali po to, żebyśmy różnili się od nich, od Prawa i Sprawiedliwości, żebyśmy szanowali prawa człowieka, szanowali konstytucję i żebyśmy wprowadzili takie rzeczy, które poszerzają, poszerzają te prawa, jak związki partnerskie, jak prawa reprodukcyjne.
Dziękuję. Dziękuję pani posłanko.
Na to ludzie czekają, nie na ograniczanie praw konstytucyjnych i praw człowieka.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Za chwilę będziemy mogli unisono, wszyscy razem, ponad partyjnymi podziałami stwierdzić kworum, chyba że pan poseł Kowalski przekona nas, że nie powinniśmy tego robić.
Panie marszałku, po pierwsze, pani poseł powinna mówić po polsku w tej Izbie, a nie na tej Izbie, to po pierwsze. A po drugie, panie ministrze Siemoniak, do pana. Minister Szefernaker ujawnił szokujące dane. dwieście kilometrów zapor przeciwpowodziowych leżało w magazynach Państwowej Straży Pożarnej, kiedy Polska była zalewana powodzią. Pan wykorzystał w czasie trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego września tylko dziewięć kilometrów. Proszę przyjść teraz tutaj na mównicę i powiedzieć mieszkańcom Nysy, bo się tam pan fotografował czternastego, piętnastego, szesnastego września, dlaczego? Dlaczego w magazynach Straży Pożarnej leżały nowoczesne zapory, a ludzie własnymi rękami ratowali swoje życie i dorobek?
Dziękuję bardzo. Ponieważ został zgłoszony wniosek o stwierdzenie kworum, proszę wszystkich państwa o naciśnięcie przycisku dowolnego w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu, a my zobaczymy, czy są państwo za swoją obecnością, czy przeciw, czy wstrzymują się w tej sprawie.
Nie ma tego nowego systemu?
Czego? Że się, że tylko kworum się potwierdza?
Pomyślijmy nad tym, bo nie chcę też stawiać państwa w kłopotliwej sytuacji. Dziękuję. To jest głębsze pytanie, tak, czy jest się za, przeciw, czy się wstrzymuje. Ale mamy tu dyskusję lingwistyczną, więc może i filozoficzną udźwigniemy. No, cóż można stwierdzić? Jest nas czterystu dziewiętnastu, w związku z powyższym należy stwierdzić, że jest też kworum. Dziękuję bardzo.